Something you got is something I need right now. You don't have to prove it no more. I'm down on my bended knees, honey. What am I gonna do? I'm so in love with you. What am I gonna say if ever you go away? One in a million, oh so rare. A nightingale in Berkeley Square. And baby, I ain't going nowhere without you. You are the goal that wins the game. The very last bus home in the rain. You like rock and roll and
Park Wodny w Koszalinie świętował 9. urodziny. W środę dla odwiedzających przygotowano wiele atrakcji. W planach są także inwestycje, które mają sprawić, że obiekt stanie się jeszcze bardziej atrakcyjny dla miłośników sportu i rekreacji. Koszaliński Akwapark to popularne miejsce. Obiekt regularnie odwiedzają nie tylko mieszkańcy naszego miasta, ale też sąsiednich gmin.
Bardzo często przychodzimy co najmniej 5 razy w miesiącu.
Jesteśmy zadowoleni z odwiedzin, fajnie było, a nie mieszkamy w Koszalinie, tylko przyjeżdżamy ze Szczecinka.
Mam wnuki, po prostu raczej wtedy, kiedy oni są, to tutaj trafiam. Oni kochają to, no a jak oni kochają, no to ja <laughs> nie mam wyjścia, muszę też pokochać to.
Bawiłam się, bo miałam takie rybki, nurkowałam w wodzie i na takiej siateczce tam wchodziłam.
Włodarze Parku Wodnego podkreślają, że mimo upływających lat liczba użytkowników nie zmniejsza się. Rocznie koszalińską pływalnię odwiedza ponad 500 000 osób. W planach są inwestycje, które choć kosztowne, miałyby sprawić, że miejsce przyciągnie jeszcze większe rzesze klientów.
Chcemy powiększyć właśnie spa i sauny. Chcemy wybudować taką dużą saunę na ponad 100 osób.
No i myślę, że jakieś zabawy dla dzieci, ponieważ już 9 lat jesteśmy z tymi samymi zabawkami, mogło się niektóre znudzić.
Podczas świętowania urodzin dla odwiedzających park wodny przygotowano pokazy, warsztaty nurkowania i plastyczne i dmuchańce. Nie zabrakło też słodkości.